Jesteśmy w głównej hali targów katowickich podczas 4 Design Days, największego wydarzenia poświęconego designowi, architekturze i budownictwu, które odbywa się tutaj na naszej ziemi śląskiej. No i jest w tym roku dosyć niezwykłe to wydarzenie, ponieważ jeżeli chodzi o to, co dzieje się poza targami, czyli pandemia koronawirusa, codziennie mamy kolejne szczyty zachorowań, a tu odbywają się targi i niestety bardzo jest to odczuwalne, ponieważ w porównaniu do poprzednich edycji wyraźnie czuć, że ludzi, jak i stoiski jest mniej, aczkolwiek chwała temu, że w ogóle te targi udało się zorganizować. Pomimo tak trudnego czasu dla całej branży jest to niezwykłe wydarzenie. Tak. Właśnie wchodzimy, ale generalnie muszę powiedzieć jedną rzecz, że mimo tego, że i tak jest ludzi niewiele, to zawsze jest problem z szatniami. Nie wiem, o co chodzi. Jaka tu cisza, jaki tu spokój. Tegoroczna edycja, 2022 rok, faktycznie jest inna niż poprzednie. Na przykład za mną jest przejście łączące ten budynek ze Spodkiem. W poprzedniej edycji w 2019 roku już w tym miejscu znajdowały się ekspozycje. Natomiast dzisiaj wystawa niestety kończy się tylko tutaj. Katowickie targi są o tyle niezwykłe, ponieważ podzielone są w swojej formule na dwie części. Pierwsza część odbywa się w tygodniu, w czwartek i piątek i przeznaczona jest dla biznesu. Podczas tych dni odbywa się tutaj szereg różnego rodzaju fantastycznych paneli dyskusyjnych, podczas których specjaliści mogą się podzielić i wymienić informacjami. Natomiast następne dni weekendowe przeznaczone są po prostu dla każdego, kto zainteresowany jest tą tematyką, albo na przykład urządza swój dom, albo chciałby się zapoznać z nowymi technologiami. A tutaj za nami właśnie odbywa się jeden z paneli.
Klienci często do nas dzwonią, bo już nie można się do gazu podpinać, więc co chwilę zamieniają w projektach piece gazowe na pompy ciepła, więc tu, o proszę bardzo, mamy świetny przykład takiego triggera rozwoju <laughs> technologii, tak? Ale potem wychodzimy tutaj z tego MCK-u, jedziemy do domu tutaj na Śląsku i widzimy sąsiada, który mimo tego, że już nie powinien od tego roku palić węglem, no pali, tak? No i moim zdaniem...
Żeby to węglem.
No, żeby to węglem. No. Design Days mieści się w bardzo niezwykłym miejscu, jeżeli chodzi o Katowice, ponieważ w tak zwanym kwartale sztuki. Znajduje się tutaj szereg fantastycznych budynków pod względem architektury, poczynając od symbolu Katowic, czyli katowickiego Spodka. Następnie niedaleko nas znajduje się NOSPR. Tutaj znajdujemy się w Katowickim Centrum Kongresowym, a za nami nowoczesny biurowiec, kompleks KTW. To nie są pierwsze targi, w których bierzemy udział jako firma. W tym roku już drugi raz bierzemy udział jako prelegenci. W zeszłym roku Andrzej prezentował tematy zagadnienia grywalizacji architektury. Dzisiaj miałem okazję porozmawiać o nowoczesnych technologiach. Natomiast w samych targach bierzemy udział już od kilkunastu dobrych lat. Zaczynaliśmy w największych targach budowlanych w Poznaniu. Były to targi Budma. Czym w takim razie różnią się targi budowlane Budma od 4 Design Days w Katowicach? No przede wszystkim skalą oraz zakresem prezentowanych rozwiązań. Budma szeroko prezentuje rozwiązania z zakresu budownictwa we wszystkich aspektach, takich również mało kojarzących się z designem i architekturą, takich jak urządzenia precyzyjne, podnośniki, jakieś podajniki taśmowe, caterpillary i tego typu rozwiązania. Natomiast targi poświęcone stricte designowi i architekturze znajdują się właśnie tutaj, w Katowicach. Więc jeżeli kogoś interesuje ta tematyka, to koniecznie musi odwiedzić 4 Design Days.
No i proszę, takie panele fotowoltaiczne, nowoczesne. Targi to też spotkania kuluarowe, takie jak na przykład bankiet, który znajduje się teraz za mną. Są to miejsca, w których już na spokojnie po wszystkich tych panelach dyskusyjnych i części prezentacji można porozmawiać, wymienić się jeszcze osobiście przemyśleniami, doświadczeniami i wiedzą. No a jest to też na przykład miejsce, w którym często wcześniej odbywa się jakieś wydarzenie, tak jak na przykład wręczenie nagród Property Awards, które miało miejsce przed chwilą w salce obok, ale o konkursach architektonicznych to może odeślę do innego naszego filmiku, link powyżej. Podsumowując odcinek, czy 4 Design Days w 2022 roku nadal jest tą samą imprezą, jaka była wcześniej? No niestety, jeżeli chodzi o frekwencję, wynika to oczywiście z tego, co dzieje się naokoło, czyli pandemii, no niestety jest z tym problem. Ale duch tej imprezy, design i rozwiązania architektoniczne, które można tutaj poznać, ludzi, których można spotkać i panele dyskusyjne, w których można wziąć udział, nadal to wszystko działa, więc zachęcam do udziału w tej, jak i w kolejnych edycjach.
Ach. To tak jeszcze a propos relacji z targów. Trudne warunki pogodowe. Zmian klimatycznych nie ma. Covida też nie ma, jak widać. To jest tylko fikcja. A my idziemy na targi.